Najpierw w kwestii formalnej o języku. Nie mówi się pani ministro, ani deweloperom, pani posło. Szanujmy chociaż język polski na tej sali. Najpierw zabieramy ludziom zwierzęta, tylko dlatego, że państwo jest przekonane, że wie lepiej, co z nimi robić. Najpierw wydajemy kasę na to, żeby tego pilnować, żeby rewidować, żeby kontrolować, żeby zabierać, żeby inwigilować obywateli, a potem musimy martwić się i wydawać kolejną kasę na to, żeby mieć gdzie te zebrane zwierzęta trzymać. Kolejne 77 milionów poleci na efekty tego, że państwo nie szanuje własności, praw własności swoich obywateli. Więc po siódme, nie kradnij. Jakbyśmy nie kradli tych zwierząt, jakby państwo nie kradło zwierząt właścicielom, to by nie musiało potem się martwić, co z nimi zrobić. Przynajmniej w większości tych przypadków, których to dotyczy, w znacznej części tych przypadków. Gdyby nie ukradło pumy Nubi, to by nie trzeba było się martwić, do którego ogrodu zoologicznego ją upchać. Najpierw oddajcie tę pumę w końcu temu właścicielowi, a potem piszcie ustawy o kolejnych synekurach dla kolejnych waszych działaczy, którzy będą się tam paśli na opiekowaniu się nad zwierzętami, które rabujecie w majestacie prawa. O ile już zupełnym skandalem jest prywatyzacja takiej jakiejś formy policji zwierzęcej, gdzie pozwalamy organizacjom zwierzęcym, w ogóle jakimś zwykłym organizacjom założonym przez prywatne osoby, nie i organom państwowym wkraczać na terytorium cudzej działki, prawda, i zabierać zwierzęta, to o tyle w drugą stronę tutaj mamy do czynienia z centralizacją opieki nad tymi zwierzętami. No powinno być dokładnie odwrotnie, o ile zabieranie czyjejś własności powinno być zarezerwowane wyłącznie dla konstytucyjnych organów państwa, o tyle opieka nad tymi zwierzętami spokojnie może być powierzana organizacjom różnym, które się tego podejmą. Jest chyba ponad 400 organizacji, które biorą pieniądze z tytułu tego 1% na opiekę nad zwierzętami, więc nie widzę powodu, żebyśmy znowu jako podatnicy się do tego dorzucali. No i konstrukcja tej ustawy, no w ogóle nazwanie tego azylem. Myślę, że niektórzy goście tego, pensjonariusze tego sanatorium mogą być rozczarowani, jak tam trafią i dowiedzą się, że co może ich tam czekać, że jeśli zostaną zakwalifikowani jako inwazyjne gatunki obce, to mogą zostać na przykład uśmierceni w tym azylu. Więc myślę, że nazwa jest trochę na wyrost. Nie wiem, czy tylko mi się te inwazyjne gatunki obce kojarzą z lądowaniem kosmitów, ale brzmi to niedobrze. Uzasadnienie. Nie ma czegoś takiego jak humanitarne traktowanie zwierząt.
Humanitarne, od humanitas, od homo, homini, człowiek, właściwy człowiekowi, należny człowiekowi. Zwierząt nie traktuje się humanitarnie, zwierzęta traktuje się tak, jak na to zasługują zwierzęta. I dlaczego w ustawie wpisujemy tak drobiazgowe kwestie jak siedziba tej instytucji? Dlaczego minister do rozporządzenia nie może przenieść tego gdzieś indziej, chociażby do Janowa Podlaskiego, tam są dobre tradycje.